Cześć i czołem, witam Was serdecznie, Mototerapia, kolejny odcinek. Dzisiaj spróbujemy sprawdzić sobie pewien trend z TikToka, do wykonania którego będzie mi potrzebny klej na gorąco, same wkłady. No i spróbujemy za pomocą tego kleju wyciągnąć to. Czy się uda? No szczerze ja w to wątpię, ale różne cuda się dzieją, także sprawdźmy to razem. Wygląda to niezbyt fajnie. Jest to jedna z rzeczy, która bardzo mi przeszkadza w wyglądzie tego samochodu. No i mm, wątpię, czy damy radę za pomocą kleju na gorąco wyciągnąć coś takiego z trzydziestopięcioletniej ocynkowanej blachy, bardzo grubej. Do usunięcia tej wgniotki potrzebne są wkłady kleju na gorąco i te wkłady rozgrzane, roztopione częściowo, mam tutaj przykleić. To już odtłuściłem, wytarłem, żeby nie było wątpliwości, także trochę pomagam temu filmikowi z TikToka, bo tam nie było żadnych informacji, żeby coś takiego trzeba było zrobić. No ale zaraz sprawdzimy, ile to jest warte. No dobra, klej na gorąco mamy już przyklejony. Wygląda to idiotycznie, muszę przyznać, i coraz mniej wierzę w powodzenie tego eksperymentu. Jeszcze dodatkowo się poparzyłem. Nie było powiedziane, ile to ma sobie tak stygnąć, dlatego poczekam chwilę. No i zaraz się widzimy z powrotem. No dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że dałem temu wystarczająco dużo czasu, żeby zastygło. No i teraz co? Finał, czyli tak jak na tym filmie to było pokazane, mam za to po prostu pociągnąć i te zagłębienia powinny zniknąć, powinny się wyciągnąć razem z tymi, razem z tym klejem. No dobra. Ja już widzę, że to, to jest granie warte świeczki, ale spróbujmy. To w ogóle nic się nie wydarzyło poza tym, że są ślady po kleju. Na szczęście można je zetrzeć palcem. Nie wierzcie we wszystko, co jest na TikToku. Ale to było akurat naprawdę. Także eksperyment, tak jak się spodziewałem, do bani. Na razie.